Jakiś czas temu napisałem kilka prostych gier w Pythonie. Teraz chcę sprawdzić, czy współczesny A I zrobi to lepiej ode mnie. Moja pierwsza gra to Wisielec. Nic skomplikowanego tu nie ma, ale też nie jest to do końca taki typowo pygame'owy projekt, do którego jest w zasadzie gotowy template, jak na przykład do Snake'a. No więc najpierw musimy stworzyć odpowiedni prompt, który wytłumaczy A I, jak działać ma gra i jakich assetów używa, no bo wykorzystamy te same. I wrzucimy to do różnych chatbotów. No dobra, ChatGPT zrobił swoje. Moja pierwsza myśl to, że strasznie mało kodu, ale możliwe, że ja to tak rozwlekłem. Kopiuję to do edytora i no mamy problem jeszcze przed uruchomieniem. Global jakiś. Ja w ogóle tego nigdy nie używam. O co tu chodzi? Musiałem jakoś pechowo trafić, bo sporo używam czata G P T i rzadko się to zdarza. Odczekałem trochę i zaczęło działać. To znaczy ChatGPT zaczął działać, bo edytor dalej pokazywał ten sam błąd w kodzie. Ponieważ ja w tej serii nie zamierzam w ogóle ręcznie edytować kodu, musiałem naprowadzić naszego kolegę dokładniej, żeby zlikwidował tego babola i w końcu się udało. Coś się uruchomiło, tylko że obrazki były zbyt wielkie i to akurat moja wina, bo w prompcie nie napisałem nic, że grafiki trzeba przeskalować i jeszcze wywalić czarne tło z obrazków szubienicy. Na szczęście takie poprawki dla czata G P T to żaden problem. Gra działa, co prawda jestem w nią na tyle słaby, że nie potrafię wygrać i sprawdzić, czy wtedy zachowuje się poprawnie, ale generalnie działa. Problem jest tylko z rozmieszczeniem elementów, co może wynikać z tego, że na początku nie wspomniałem nic o rozmiarach. Spróbuję więc tylko jeszcze zasugerować lepsze rozmieszczenie elementów i zobaczymy, co z tego wyjdzie. No cóż, jak widać, rozmieszczenie elementów zostało poprawione, ale nie do końca. Niemniej jednak gra działa prawidłowo, wszystko widać. Jakbym zrezygnował całkowicie z ramki przy textboxie, to wyglądałoby to na pewno lepiej, ale nie będziemy się już w to bawić. Generalnie ChatGPT poradził sobie z zadaniem całkiem dobrze. Jego kod jest krótszy niż mój, do tego bardzo czytelny i jestem przekonany, że gdybym dopromptował mu, jak dokładnie wyglądają grafiki, tłumacząc na przykład to, że szubienica powinna dotykać ziemi na grafice tła, to nie byłoby tu żadnych problemów. Lecimy z kolejnym chatbotem, będzie to Claude, z którym trzeba uważać, bo w darmowej wersji są tutaj limity. Warto wspomnieć o tym, że ja nie posiadam żadnego bota w wersji premium, ale one różnie działają, to znaczy ChatGPT przełącza się na gorszy model, kiedy wyczerpiemy darmowe użycia, a Claude właśnie całkowicie przestaje działać na ileś godzin. Dlatego też upewniłem się, że prompt jest zaktualizowany o te kwestie, o których zapomniałem i zobaczmy, co mamy. Co ciekawe, Claude wyprodukował niemal dokładnie tyle samo linijek co ChatGPT, ale kod jest bardziej obiektowy, także to jest na pewno łatwiejsze do edycji, ale przede wszystkim nie mamy póki co żadnego błędu i też trzeba przyznać, że zostało to wygenerowane szybciej. Także jak na razie wygrywanko, ale zobaczmy, jak to w ogóle działa. No dobra, szubienica trochę ucieka z ekranu i nie wiem nawet, czy to jest kwestia skalowania, czy pozycji. Nie mój problem w sumie, ale zauważyłem teraz dopiero, że ChatGPT nie rysował ostatniego obrazku szubienicy z powieszonym ptakiem. Tutaj to mamy. No i elegancko, dalej wszystko powinno być nieco niżej, ale tak jak mówiłem, A I nie wie, co mamy na obrazku tła, więc nie można tego uznać za błąd i generalnie Claude lepiej porozmieszczał elementy i myślę, że ogólnie poradził sobie fajniej. Pora na Gemini, z którego korzystam najrzadziej, bo najczęściej wypluwa mi głupoty, ale no dajmy mu szansę. No i okazało się, że Gemini w ogóle nie zamierza mi podać całego kodu. Pokazał jedynie szkielet aplikacji z metodami do napisania samemu. Jak widzicie, próbowałem go przekonać, żeby wyprodukował całość, ale ten w dziwny sposób upierał się i na siłę chciał mnie nakłonić do pisania samemu. Dopiero jak wjechałem mu nieco na ambicje, <laughs> to dał gotową grę, ale zignorował cały pierwszy prompt z wymaganiami i generalnie stworzył takie kupsko.
No cóż, jak widzicie, nie polubiliśmy się z Gemini, on w ogóle się do tego nie nadaje. Prawdopodobnie są to celowo nałożone ograniczenia na ten model, bo on nawet nie próbował zrobić tego, o co go prosiłem, no ale musimy go ocenić w porównaniu z innymi. Miejsce czwarte, ostatnie zajmuje właśnie Gemini, absolutnie bezużyteczny do generowania całej gry, do tego dziwnie narzucający mi na siłę naukę. Miejsce trzecie Jaszczomp, jednak mój kod był bardziej rozległy, chociaż ja tekst input wydzieliłem do generycznej klasy, co trochę to tłumaczy i na swoją obronę powiem też, że był to mój pierwszy raz z Pygame, moja pierwsza gra. Drugie miejsce ChatGPT, dobry, zwięzły kod, choć nieobiektowy, no i ta niezrozumiała wpadka z globalem, do tego gorsze rozmieszczenie elementów. I nasz zwycięzca Claude, który wyprodukował zdecydowanie najbardziej profesjonalny kawałek kodu, lepiej poradził sobie z pozycjami tekstu i przede wszystkim nie miał żadnych błędów. Wkrótce kolejne gry.